No żadnego simeringu nie ma nic.
Szczena, pożyczysz mi tą CZ nad morze jechać?
Ja sam jadę nią.
Nad morze? To jadę z tobą.
Witajcie. Dziennik pokładowy. Dziennik pokładowy. Jedziemy dzisiaj do Szczeny na gospodarstwo. Szczena szuka dziewczyny, piszcie.
Dobra, co?
Szczena, TC330M to jest ta wersja eksportowa, tak?
Tak.
Co szły na całą Europę.
Jak mówi? Ej, lewo nie ma go
Pa, jaki tuz! <laughs> Dawaj tego tuza.
Stań, stań tam. Weź dociśnij.
Ty. <laughs> Pokaż jeszcze raz, jak tuz działa. Ty.
Ale byś nie wyhamował, ty.
Ty to...
Coś nie, coś spadło nie.
Patrz, Wojtek, tu musisz wyjść i tutaj redukcję zrobić, pa.
No druga skrzynia.
Na reduktorze.
Druga skrzynia.
Ty, on fajny on jest.
Vario? Vario się włącza, tak?
Patrz, napęd, nie ma napędu.
Ty, 60 na godzinę.
Poważnie? Ty,
Sturbo.
Ja tylko jedynką najmniejszą, kurwa jest.
Szczena, a gdzie masz dziecko od tego kłada?
4 zęby czy 6?
Ja dziękuję, ale musi mieć przełożenie. Ty, ale ten tuz to jest mega to.
Nie wiem, czy paliwo jest.
Weź już dziwko rozrabiaj.
Paliwa chyba nie ma. Tylko na zakrętach uwaga.
A czemu? Ja?
Ej! Wiesz, ile w rolnictwie jest niebezpiecznych pojazdów?
Ty, Wojtek, jedziesz nad morze ze mną ze szczeną motorami?
Ja mam tutaj pojazd. Cena jak się odpala?
Ale Szczena, skąd masz ten kalendarz?
Czekaj, paliwa ci dorobię.
Z tego roku to jest?
Czekaj, Rychu.
A telewizor Ursusa masz nawet, pa. Ty na fajny masz garaż. Czemu nie mówiłeś nic?
Co? Czekaj, paliwa nie ma, tam spierdala.
Kurwa, Hardim jak daje, patrz. To nie jest Hardim.
Wodą.
To jest Krukowiak.
Wodą pryska.
Krukowe kawa Amazonia jakaś nowa, nie?
Ty, ale tłusty do podnoszenia. Ty weź, ty weź na każdym obrocie.
Dobra, bo ja tego nie wyjadę dzisiaj.
Ty. Ja bym chciał zobaczyć orkę tym ciągnikiem. <laughs> Podnosisz na lewarek.
A jakby chciał obrócić, to jak jest ten?
To przełączasz węża i pompujesz.
No. Przyjeźdź do mnie tym. Do kalafu trzeba to wysłać, ty.
Uważaj na hamulce i na zakręt. Na razie się pójdą tutaj.
Tu jest fajny motor. To był mój pierwszy motocykl. Komar 3. Takiego miałem. Ja miałem jeszcze z okrągłymi karterami. Ja żałuję, że swojego komarka sprzedałem. Żałuję, że sprzedałem swojego komarka.
To też mamy?
Ty, ale masz fajny obciążnik. Nie chcesz go sprzedać?
Nie.
Ale fajny sprzęt. Kopaczka gwiazdowa, dołownik. Ale Eldorado.
Taśmociąg. Sadzarka. Wały z pierwszego katalogu Agromy jeszcze. Ty Wojtek, pa, wały z pierwszego katalogu Agromy.
Te?
Pa, dołownik ma. Ty, ja tym posadzę ziemniaki teraz w tym roku.
Słyszysz?
Ty, tym będę sadził.
Słyszysz? Szczena żywopłot przecina. <laughs>
Ty, ale ten łańcuch może spaść i jaja obciąć.
Nie. Nie wygłupiaj się.
Szczena, pożycz dołownik, posadzę sobie tym ziemniaki. Tym posadzę ziemniaki.
A koła miał drewniane? Nie. Koła miał drewniane? Dołownik? Nie.
Ale patrz, to jest cała technologia produkcji ziemniaka. Masz tak, dołownik i sadzarkę, tą kopaczkę gwiazdową, zobacz. Radło.
Mówi się radło czy redło?
Mówi się radło czy redło?
No właśnie.
Radło. Mi się wydaje, że
Ja lubię redlić na przykład, nie? To jest pług obrotowy, Marcin. Widziałeś pług obrotowy?
się obrócił teraz.
Obrócił się.
Ty, ale patrz, jaką ma bronę chwastownik fajną Szczena. Ty, ile kolczatek ma? Raz, dwa, trzy. Po co mu tyle kolczatek?
Bo on sąsiadom pod <laughs> koła kładzie.
Ty, trzy kolczatki ma Szczena. Opa, ale to jest ten blok od Zetora, co mu padł, co nie? Gdzie to pękło?
Z tamtej strony chyba.
O, jest pęknięcie. Ale tu szczeliło, pa. A Szczena, co miałeś na ciągniku, jak to szczeliło?
Dobra.
Ty, ale ładnie go chapnęło.
Dawaj, jedziemy. Chodź.
Gdzie?
No jak?
Nie, co?
No dawaj.
Nie.
Dawaj z nami. Trzeba się bawić, a nie.
Ja no, jadę po drzewo.
Łukasz?
Dzisiaj byłem, wycofałem sobie.
Ale fajny obciążnik, co?
Tak?
Ale komarek to ten wygrywa tam. Ale to jest
Holandii.
Konskilde zęby. Vibroflex. Profilator.
Agrojajo. Ej.
Jak?
Agrojajo.
Jak?
Agrojajo.
<laughs> Ten stół jeszcze mnie interesuje. Bizon. Overum. 60. Konskilde.
Anna 1. Parnik. A masz go z tego? Z Agromy kupowałeś?
Nie, samoróbka.
Samoróbka to jest?
No, zobacz jaka blacha gruba.
No widzę właśnie.
Tamte są do...
Bo z Agromy to był cienki, by wypalony już był. Ekstra jest.
Marcin!
No.
Fajną blondynkę mam, chodź!
Kurwa, ale wielka. Już papiery.
Ile masz tucznika?
Kurczaki kradzione.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Ja pierdolę.
siedem, osiem, 9, 10, 11.
Ty? Nowa odmiana świn tu jest, patrz.
To fajne. Tu jest mama.
To są jej małe. Patrz, się ganiają. Lubisz świnie, Marcin?
No.
Ja też. Zwłaszcza na grilla.
A na koniec filmu bardzo ważna wiadomość, bo Wojtek Szczena szuka na gospodarstwo dziewczyny. I chciał wystąpić w programie Rolnik szuka żony, ale nie złożył papierów.
O 2 dni za późno.
I szukamy teraz dziewczyny, piszcie do Wojtka na maila. Wysyłajcie mu zdjęcie.
Jaka luźna szmata.
Wysyłajcie mu zdjęcie swoje profilowe i w stroju kąpielowym. I Wojtek będzie szukał dziewczyny na gospodarstwo. Ma CZ.
Ale cały czas mówimy o szczele, nie?
Tak, o Wojtek Szczena, bo to jest Wojtek i to jest Wojtek. Tylko Wojtek Szczena szuka dziewczyny na gospodarstwo. Także dziewczyny, w opisie filmu macie maila, na którego wysyłajcie zdjęcie i Wojtek będzie wybierał jedną. W stroju kąpielowym. Wojtek, chcesz w stroju kąpielowym czy bez? No.
Dziewczynę czy ja mam być w tobie kąpielowy?
<laughs> Dziewczyny.
Tak, jak najbardziej.
Polagra 2029.
W końcu.
Koniec już?
No, daj tam.
Na powrót?
No tu.
Tu?
No. O tak.
I co, tak? Ja myślałem, że u nas w rejonie się zacina, ty.
<laughs>
Ty, ale ktoś miał wizję, nie?
Wizję? Ale zobacz.
Zrobiony, nie kupiony. Widziałeś to?
Ale Wojtek
Widziałeś naklejkę? Widziałeś naklejkę?
co? Widziałem, no.
Zrobiony, nie kupiony.
Ale weź teraz wyjdź z ciągnika, reduktor sobie przełącz. Zrobiony, nie kupiony. Zrobiony, nie kradziony.
Kurde, ty, ale się coś naprawdę się narobił, nie?
A to jest po prostu hobby.
Kurde.
No, śrubki.
Ty, Szczena, od czego to jest silnik?
Golfa dwójki.
To człowieku to będzie chodzić zawsze. Ty, ale co, on tutaj biegi sobie wbije?
Tam ma biegi od golfa.
Grzanie miałeś jeszcze nie?
No, od golfa.
A tu jest od Poloneza chyba.
O kurczę, Polonezo, to jest Polonezo Golf?
A gdzie się zapala?
Pod spodem, pod spodem.
Zobacz elki tutaj stolarskie.
<laughs> No!
Nie?
On się naprawdę coś narobił, co?
Narobił się, narobił, ale teraz Wojtek.
To jak wychodziło, to już tam.
Ty, Wojtek, ale teraz gospodarstwo Szczeny wszystkie dziewczyny widziały i teraz niech piszą do niego maile, ok?
Nie, musi znaleźć tą swoją wybrankę, bo na razie to mu się nic dobrego nie trafiło.
Także dziewczyny, piszcie do Szczeny na maila. Najlepiej w stroju kąpielowym, żeby były zdjęcia. On tego nie mówił sam, bo się wstydzi na filmie, ale kazał mi to przekazać wam.
To jest porządny materiał.
W stroju kąpielowym. Patrzcie, kurde, Szczena, ty nie pokazuj całego majątku, bo te dziewczyny, człowieku, drzwiami, oknami będą do ciebie walić.
Nie mieliśmy co nagrywać następnym razem.
Ty.
Co zepsułem?
Nie, to dzięki temu filmowi się znalazł.
Ale pa, 80 jest. 80 ma. Petku sama. No i tu najważniejsze, KTM. To Szczena, ale CZ nad morze jedziemy, nie KTM-em. Ja biorę R1, a ty CZ. Patrz. Pelucha, góra 0,910, dół 4,5. Forszytka 504,1. Ale zobacz, w jakim on jest fajnym stanie ten Forszych. I trójkołowca jeszcze masz. Łańcuch spadł.
Podoba mi się ta hala.
Fajna hala. I siewnik ma konkretny Pottingera, nie jakieś ten, tylko widać, że to jest konkretny sprzęt. Deszczownia też jest konkretna.
Marcin?
No.
Tak po wizycie u Szczeny, to jak myślisz, znalazłby sobie tą dziewczynę, czy nie znalazł?
Nie no, znajdzie, przecież zaraz zrobimy film i zobacz, Szczena pracowity. Widziałeś, jak cały czas w robocie, kiedy do niego nie zajeżdżamy na gospodarstwo, on jest w robocie, nie? Znajdzie dziewczynę, zaraz. Zaraz się skrzynka
No warty jest chłopak szukania, nie?
No, zaraz się skrzynka mailowa zapełni zdjęciami stroja kąpielowa. Znajdzie, zobaczysz. Jeszcze będziemy na weselu tańcować. Tylko żeby było po wykopkach.
Ale ja koperty nie daję, bo mnie stać.
Jeszcze nie? Damy mu części do Anny jeden, co? Na wesele. Posagu.
Ja mam dwa koła do wałków by mu się przydały, bo jak będzie wałał, mu pęknie koło. Mam do ciebie prośbę.
Dawaj.